Witam was serdecznie w piątym odcinku serii Zagrajmy w Resident Evil trzy. Ja jestem Sarge i ostatnio w podstacji udało nam się przywrócić zasilanie, dlatego też będziemy teraz wracać do Śródmieścia, gdzie mamy udać się tutaj do sterowni metra, gdzie jest teraz ten panel sterowania, już powinien być aktywny.
Carlos, it's Jill. I've restored power to the subway.
Nice going. Next up is the traffic control system. It should be in the subway company's offices.
Right. I think I know the building.
Really? Way to go, partner. One step ahead.
Not your partner.
Uruchom pociągi ze sterowni. A proszę, czyli wygląda na to, że dzięki temu będziemy mogli szybko teraz dostać się!
Are you shitting me?
Jasny gwint! Jak się przestraszyłem. Spadaj, spadaj, Jill. O w mordę. Czekajcie, zaatakujemy tego Nemezisa w takim razie. Poniekąd oczekiwałem spotkania z nim w tym odcinku, dlatego że w komentarzach co nieco napisaliście, później o tym powiem, ale na razie spróbuję go zaatakować granatem, bo mi potwierdziliście, że powinniśmy dostać tutaj jakieś ulepszenie broni. Pytanie, czy on tutaj wejdzie. Oj, chyba tak. Zdecydowanie tu wejdzie. O proszę. Mogę podejść? Chyba mogę. Dobra, skrzynka z zaopatrzeniem, czyli jest tak jak w klasyku rzeczywiście. Z tą różnicą, że w klasycznej wersji właściwie przy każdej walce można było zdobyć taką skrzynkę, a tutaj donosicie, że tylko cztery skrzynki można zdobyć. I jeszcze z tego dwie skrzynki zaledwie mają jakieś modyfikacje broni. Tak więc będziemy chcieli te modyfikacje przede wszystkim zgarnąć. Od razu póki ten Nemezis się zatrzymał. Trochę jak też mister X w dwójce, też można go było tam zatrzymać. Tylko że tam nie było jakiejś dużej zalety z tego, poza faktem, że na chwilę przysiadł, ale tutaj, proszę bardzo, mamy od razu ulepszenie. Powiększony magazynek do naszego pistoletu mieści dodatkowe naboje i umożliwia oddanie trzydziestu trzech strzałów. To powiem wam, że ja od razu sobie to w takim razie dołączę tutaj.
Super, czyli trzydzieści trzy naboje mamy. No i teraz spadamy, tylko kurczę, żebym nie pomylił drogi. No ale tutaj akurat trudno drogę pomylić. Jezu, czy on już wstaje? Już wydawał jakieś odgłosy. O, w mordę. Przebił się przez tą ścianę skubany. Trochę jak mister X w klasycznej dwójce to robił też. Jezu, serio? Ej! No bez przesady. Was się tutaj nie spodziewałem.
Carlos! That thing is still alive! It's after me!
What? Run! Come back to the station!
Not until I get traffic control online.
Okej, chyba mamy trochę spokoju, bo spokojnie mogliśmy sobie pogadać, nawet muzyczka nieco ucichła. O kurde. Dobra, mamy stan niepokojący, czyli wypadałoby wziąć sobie zieloną roślinkę. No i podleczymy się od razu. Uff, ale kurczę, pierwsze spotkanie z Nemesisem za nami, nie licząc oczywiście samego początku gry. Ale rzeczywiście ten granat jest bardzo skuteczny, bo tylko jeden wystarcza, więc weźmy sobie znowu dwa ze sobą i będziemy ruszać się dalej. Dobra. Na razie to by było na tyle. Ale fajnie, że mamy te ulepszenie. To ulepszenie. No bo przyda nam się więcej naboi jak najbardziej. Jezu, ale tutaj też jest więcej tych zombiaków! Ej, no bez przesady. Come on! Serio? I to zwróćcie uwagę, że dwa uderzenia mnie na miejscu zabijają. Ale jaja. No ale przynajmniej dzięki temu mogłem zaoszczędzić tę zieloną roślinkę, którą zużyłem, no bo siłą rzeczy musiałem przecież wczytać się stan gry. No i tym razem uniknąłem tamtych zombiaków. Ale to nie zmienia faktu, że ja nadal muszę, kurde, uniknąć tego Nemesisa tutaj. Skubany jeszcze. Najgorsze jest to, że on zasięg tych ciosów ma naprawdę spory. Jezu. Jeszcze wypuszcza na mnie jakieś macki swoje. A tutaj musimy się przecież przedostać do tego panelu sterowania. Nie no, serio? Jeszcze zombiaki się pojawiają kolejne.
Yeah, okay, back again.
Tutaj też przypadkiem jakiś mnie nie zaatakuje? Już teraz się muszę wszystkiego spodziewać.
Carlos, I'm in the control room. Now what?
Nice. Now you gotta plot out a route.
Okay, give me a sec. All right, where are we headed?
The train is stopped at Redstone Street. We need to reach Fox Park Station. Can you program that in?
Hey, I'm Super Cop. Consider it done.
Aha, dobra. Czyli tutaj mamy kolejne stacje, przez które trzeba przejechać. Ale czekajcie, bo tutaj jest znacznie lepiej to opisane. Faust Avenue, Raccoon Central Station. Fox Park jest właśnie w prawym dolnym rogu. Dobra.
Please enter a route.
Czyli F A Faust Avenue. A nie, tu nawet tutaj są oznaczenia konkretne. Zwróćcie uwagę. No dobra. Czyli muszę po prostu jechać cały czas dołem, żeby dojechać do Fox Park, jak rozumiem. Czyli F A zero dwa, R A zero cztery, S A zero dwa.
What did he say? Redstone Street to Fox Park.
Spróbujmy. R A zero cztery i S A zero dwa.
Unable to establish route. Please try again.
A, dobra, Boże, nie zauważyłem początkowo, że tutaj na czerwono są oznaczone zamknięte trasy. Dlatego nawet nie ma możliwości, żeby tam górą sobie przejechać. No dobra, to w takim razie R A zero trzy, S A zero dwa może pozostać chyba, tak? Czyli zmieniamy tylko tutaj na zero trzy. Zobaczmy.
Valid route confirmed.
Carlos, it's me. I finished inputting the subway route.
Jill, you are amazing. Tough as nails, too. Hurry back to the station. We'll make sure the subway's ready to depart.
No dobra, wróć na stację metra. A ponieważ wszystko już tutaj zwiedziliśmy na terenie Śródmieścia, każda lokacja oczyszczona, przeszukiwanie zakończone, no to mogę bezpośrednio się dostać właśnie tutaj do tej stacji. Tylko kurde, jak teraz mam się przedzierać przez te tereny, które... Wow.
What the fuck?
Jezu. Ale to jeszcze jaki ma zasięg, widzieliście to? Weźmy może strzelbę z bliska. Wow.
W mordę. Próbowało mnie z daleka zaatakować. To są te maski, jakie też miał Nemezis tutaj. Ale jaja. Czyli kolejny zombiak, który sobie spokojnie tutaj leżał. Nie mogłem go dobić, bo było jego skryptowane powstanie. No come on. I mamy następnego przed sobą. Dobra, wymijamy cię od razu. I teraz tak. Jeśli tutaj nie ma tego Nemezisa, to skorzystajmy sobie z bezpiecznego pokoju i w takim razie odzyskałbym naboje do strzelby, żeby to przynajmniej sobie odnowić, przeładować. Właściwie to się powinienem zastanowić, czy już nie nosić tych naboi ze sobą, co? No bo mamy Nemezisa, kurczę. Czekajcie, może zróbmy tak, bo nie chcę też za wielu oczywiście miejsc tutaj w ekwipunku zajmować. Na razie pozbądźmy się amunicji do pistoletu, a damy to, bo mamy trzydzieści trzy naboje do pistoletu i tak, więc całkiem sporo. I myślę, że tak będzie w porządku. Dobra, no to teraz prosto na tą stację metra w takim razie.
What the hell is it doing to them?
Jezu, no my już chyba wiemy, co on robi. Dobra, i to jest chyba ten moment, kiedy znowu powinienem go w takim razie zaatakować. Bo tutaj mi właśnie pisaliście, żeby pokonać go przy pierwszym kontakcie i wtedy, jak będziemy na stację metra wracać, że wtedy jest szansa na to, że dostaniemy te ulepszenia, więc chciałbym to na pewno sprawdzić. Wyposażymy się od razu w granat, tylko nie wiem, czy on już nie jest za blisko. Patrzcie, jest! Jest rzeczywiście skrzynka, tylko teraz pytanie, co z tym zombiakiem? Skrzynka z zaopatrzeniem zdobyta! O, w mordę. Muszę uważać. Okej, i tutaj jeszcze zombiaki, nie wierzę. Dobra, trochę więcej miejsca, więc pozwolę sobie teraz zajrzeć do tej skrzynki i zobaczyć, co my tutaj mamy. Jest! Tłumik do pistoletu. Proszę. Więc dziękuję tutaj w takim razie za wasze komentarze, bo mamy już wobec tego te wszystkie ulepszenia. Szkoda, że tylko dwa, bo już mówiłem wam w poprzednim odcinku, że w klasyku można było dużo więcej tych ulepszeń zdobyć. Niestandardowa część do pistoletu G dziewiętnaście, oprócz tłumienia dźwięku ulepsza wzorzec wystrzałów, zwiększając szanse na zadanie obrażeń krytycznych. Pisaliście, że ogólnie jest tych paczek do zdobycia cztery sztuki i właśnie też tylko w konkretnych miejscach, ale jeśli tylko są dwie modyfikacje, no to to by było dla mnie najważniejsze, tak naprawdę.
Dodajemy to wobec tego. A, tylko że kurde, za to będzie zajmować dwa miejsca w ekwipunku. No ale siłą rzeczy weźmiemy to sobie. No bo jednak większa szansa na oddawanie strzałów krytycznych, czemu by nie? I teraz w takim razie uciekamy. Jezu, a tutaj też mamy kolejnego zombiaka jeszcze przed sobą. Dobra. Lecimy dalej. Tu jeszcze jeden. I drugi. O, w mordę. Robić te uniki cały czas. No serio? Kurde. Odsuńcie się ode mnie. No to rozumiem, że mamy teraz chwilę spokoju. Ale ciekawe, to ja już nie mogę wracać tam? Chyba nie. Czyli jeśli byśmy tutaj coś pozostawili, to już nie byłoby powrotu, chyba że wczytując save'a. Okej. W razie gdybym przegapił tutaj na przykład jakąś figurkę tego Charliego, no to zawsze możecie mi dać znać i wtedy ewentualnie w którymś odcinku wczytam save'a i wam pokażę wówczas. No bo to jest też niewykluczone, że jeszcze coś tam było. Ale najważniejsze, że te wszystkie przedmioty zebraliśmy i przeszukiwanie poszczególnych pomieszczeń zostało zakończone. Dobra, to w takim razie wyjmiemy kolejny granat. No teraz, kurczę, to naprawdę jest gorąco z tym, że ciągle ten Nemezis nas ściga. No ale taki właśnie miał być ten Resident, znacznie bardziej dynamiczny i stawiający na to, że ciągle czujemy ten oddech Nemezisa na karku. Jeszcze ustawmy to sobie pod skrócik, żebym mógł w każdej chwili sobie zmienić na granaty. No i wracamy w takim razie tam na stację metra już.
Nice job, Super Cop. I'm impressed.
We back in business?
Yeah, mostly. But we need thirty to forty minutes to finish maintenance. Nikolai, how are we doing?
The town's crawling with those freaks. No chance of fighting our way out of the city. Why is she here?
She's helping get the trains running again.
Bad time to start carrying dead weight, friend. She's unreliable. Can't pull the trigger when it counts.
Hey, take it easy.
She'll get you killed.
Sorry about that. Everyone's a little worked up. Oh, come on. Not again.
It's me he's after.
What? Hey.
I'll buy you some time.
Hey, wait! Wait, Jill! No! Damn it!
Jezu, no naprawdę Jill? O kurde.
Come on, you creepy ass stalker. You want stars? I'll give you stars.
Nie wierzę w to, już myślałem, że mam chwilę spokoju jednak. Dobra. Jeszcze tutaj coś jest do zebrania w dodatku, no come on. Ale tu w ogóle nie ma wyjścia? Co ja mogę tu zebrać w ogóle? Nie, Boże. Co teraz? On idzie tu? Oczywiście, że tu idzie.
<sighs> This might work.
Dobra, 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 mam. Są naboje, ale są też beczki. O, w mordę. Uwaga. Kurde. Nie tak. Jeszcze mnie trafił. Nie wierzę i znowu mnie załatwił. Na hardkorze to jak widzicie dwa uderzenia Nemesisa od razu nas zabijają. No pod tym względem w tej grze jest dużo łatwiej o zgon niż w poprzedniej części, gdzie jednak kurczę, pan X nie był tak szybki. Ale teraz już przynajmniej zobaczyłem te skrzynki, te beczki znaczy się. Proszę bardzo. Patrzcie, i znowu nam zostawił. Come on, jeszcze chciałem tutaj te naboje.
Now's my chance.
No i okej. I przede wszystkim... No właśnie, jest klapa wentylacyjna. Przy tej poprzedniej ucieczce było ją widać. Najpierw to ja to spróbuję otworzyć po prostu. No Jill, pospiesz się, no. W ogóle przy tej powtórnej ucieczce dopiero zauważyłem, że tam jeszcze po drodze były generatory, więc można było go porazić prądem. Nie ma tutaj niczego? Chyba nie. Dobra, to jeszcze zerknijmy w takim razie. No bo jeśli nie ulepszenie, to naboje do strzelby. Okej. No to to już nie są aż takie istotne rzeczy, ale już zebrałem trzy razy jakieś skrzynki od Nemesisa, czyli wygląda na to, że jeszcze tylko jedna taka okazja będzie. No i pytanie kiedy? Czy już przy najbliższej jakiejś okazji, czy dopiero jakoś później? No bo już tylko mam dwa granaty. Nie mogę znowu non-stop go przecież tak atakować. A na hardkorze atakowanie bronią palną rozumiem, że nie ma większego sensu.
To co, znowu będzie odrobina spokoju? Ale tylko odrobina, co?
Carlos, do you copy? Carlos! Oh, shit. Oh, I need to find another way out.
Znajdź drogę na powierzchnię. No oczywiście, że nie może być za ciekawie. Jesteśmy w kanałach. Ciekawe, czy trochę inaczej będą wyglądały. Rozumiem, że w innej części niż w poprzednim Residencie, no bo jednak tutaj dostaliśmy się kompletnie w innej części Raccoon City. Mamy mapę kanałów. Proszę bardzo. No, zdecydowanie jest to coś innego.
A map of the area. Perfect.
Dobra. Trzeba będzie odłożyć, kurczę, parę przedmiotów do ekwipunku, znaczy się do tej skrzyni. Jeszcze naboje do strzelby, jak najbardziej w cenie. I teraz tak, mamy tutaj te czerwone roślinki. No i właśnie się zastanawiam, czy tą amunicję do pistoletu nie schować sobie na razie. Bo rzeczywiście tutaj fajnie, że mam te trzydzieści trzy naboje w magazynku. A jednak miejsce nam się kurczy. Dobra, mamy zasoby. Ten nóż. Zastanawiam się, czy jest taki mi koniecznie potrzebny tutaj. Granaty to bym jednak cały czas chyba trzymał przy sobie, mimo wszystko. Ewentualnie wytrych niepotrzebny? Być może. Chociaż kurde, kto wie. No ale okej, no zaryzykujemy. Najwyżej będziemy wracać. I co z tym nożem jeszcze? Dobra, to też to odłożę w takim razie. Mam nadzieję, że wystarczająco tego miejsca w ekwipunku teraz mam. No i jest y, miejsce na zapis, ale oczywiście jeszcze kończyć nie będziemy. Rozejrzymy się trochę tutaj po tych kanałach. W tym pomieszczeniu to już by było wszystko. Na to wygląda. Ojejku. Ale trzeba przyznać, że dotychczasowa część tego odcinka, no to dała nam popalić. Patrzcie, tam mamy torbę. Tylko jak tam się dostać? Jak to w ogóle nie funkcjonuje jako osobne pomieszczenie, co ciekawe. O, ciekawe czemu. No dobra, ale rozumiem, że prędko się tam nie dostaniemy. Tam też mamy. Dobra. No, będziemy szukać przejścia w ten czy inny...
Oh, what was That.
No właśnie, ja też to słyszałem. W ten czy inny sposób będziemy szukać przejścia. Tutaj się oczywiście nie dostaniemy, ale mamy jakieś drzwi. Jest też notatka. Zabezpieczenia w kanałach. Mieliśmy zgłoszenia o nieznanym osobniku w obszarach kontrolowanych na terenie ośrodka. W związku z tym wymieniamy stare zamki mechaniczne i wdrażamy nowe procedury bezpieczeństwa. Do odblokowania zamków elektronicznych niezbędny jest specjalny akumulator, który otrzymają wszyscy pracownicy. Aby móc poruszać się po ośrodku, akumulator należy mieć zawsze przy sobie. No to chyba w takim razie nam się tu rzeczywiście wytrych nie przyda. I patrzcie.
<sighs> Door won't budge. Looks like it needs a power source.
Czyli faktycznie wygląda na to, że trzeba się przede wszystkim dostać teraz do tego akumulatora, gdziekolwiek jest. Poszukamy na pewno. Lokacja nie wydaje się być jakaś bardzo rozległa. No chyba że znajdziemy jeszcze jakieś kolejne jej części.
Oh, God. I'm definitely burning these clothes.
A spokojnie, Jill. Jakoś sobie dasz radę. Mamy tutaj na czerwono coś, czyli jest tutaj coś do zgarnięcia. A jest też w ogóle drabinka. A, mamy rzeczywiście. Jest granat ręczny. To fajnie, bo zużyliśmy, jakby nie patrzeć, już dwa w trakcie tych starć z Nemesisem. To jeszcze, kurczę, się zastanawiam, czy nie sprawdzić na górę przejścia. Chociaż nie chciałbym też, kurczę, jakichś różnych poziomów sprawdzać. Aczkolwiek tutaj nie, mamy tylko parę pomieszczeń do zwiedzenia. I tu w dodatku widzę, że też jest ten zamek elektroniczny. A no właśnie. To na pewno się tutaj nie dostaniemy. Tutaj też nie. A to nie jest przypadkiem to miejsce, które widzieliśmy z tamtej strony? Bo te drzwi wyglądają identycznie właściwie. Tak to trochę wygląda. Czyli na razie nie mam tutaj co nawet się kręcić, dopóki tego akumulatora nie zdobędziemy. Schodzimy zatem. No i najwyższa pora ruszać dalej. Teraz tak, jak to tutaj wygląda. Wow, a co ciekawe... Ja nie mogę tutaj przejść, bo tak to trochę na mapie wygląda, jakby dało radę, ale chyba jednak nie za bardzo. No to teraz pytanie. Na południe udamy się do jakiegoś biura, tutaj laboratorium i kolejne jakieś zawijasy. No to najpierw południowa strona by mnie w takim razie interesowała. O w mordę! Jezu, co to jest?
Nie wierzę. Kurde. Jejku, no. No padaj wreszcie. Bez przesady, no. Ja tu zaraz zginę.
What the fuck was that?
No ja też bym chciał wiedzieć, Jill. Kurde, jakoś nie kojarzę. Już nie wiem w końcu, czy byli ci przeciwnicy w klasyku? W sumie to w remake'u dwójki też mieliśmy nowych przeciwników właśnie w kanałach. Może podobnie jest i tutaj. Dobra. Najgorsze jest to, że nie zabrałem, teraz zaczynam żałować, że nie zabrałem więcej amunicji, chociaż pistolet, nie wiem, czy tutaj by w ogóle jakoś zadziałał super. Raczej nie sądzę. No ale okej, czyli mamy to biuro. O, i kolejne pomieszczenie bezpieczne, co ciekawe. Materiał wybuchowy B. Proszę, proszę. Łącząc z materiałem wybuchowym A utworzysz pociski zapalające, a z innym materiałem wybuchowym B pociski kwasowe. No dobra, na razie <laughs> niczego innego jeszcze nie mam. Dziennik laboranta. czwartego marca. Po raz pierwszy wypuściliśmy gammy ze zbiornika. Ruchy spowolnione. Możliwości bojowe niewielkie. osiemnastego kwietnia. Próby z dodatkowymi hormonami i lekami. Jedna korekta przyniosła pozytywne wyniki i zwiększenie możliwości bojowych. Osobnik jest teraz w stanie poruszać się szybko i połyka ofiarę w całości. Czyli to się nazywa gamma po prostu. Umbrella oficjalnie zakończyła badania nad gammą. Przed utylizacją udało nam się przemycić z laboratorium kilka osobników o szczególnie wysokim potencjale. Doktor Logan stawia sobie za punkt honoru udoskonalenie linii gamma. czternastego sierpnia. Upłynęły dwa tygodnie od przeprowadzki do kanałów. Wzrost temperatury zaskutkował obniżeniem jakości wody, ale mimo moich obaw osobnikom nic się nie stało. Gammy szybko zapoznały się roz- z rozkładem kanałów i w ciągu dwóch dni udało im się zwiedzić całe podziemia Raccoon City. Wszystkie osobniki rozpoznają nas i zachowują się wobec nas przyjaźnie, ale na wypadek gdyby wymknęły się spod kontroli, zaopatrzyliśmy się w broń o dużej sile rażenia. pierwszego września udało nam się zdobyć to miejsce dzięki łapówce dla szefa Wydziału Kanalizacji, ale ponieważ gammy nadal rosną, zaczyna robić się tu ciasno. Musimy zacząć zastanawiać się nad innymi rozwiązaniami. I dziewiątego września do laboratorium przypałętał się pracownik oczyszczalni ścieków, ale gammy szybko go wyeliminowały. To potwierdza ich przydatność do zastosowań bojowych. Jutro skontaktuję się z europejskim oddziałem Umbrelli, może oni przejrzą na oczy.
To przynajmniej się czegoś więcej na temat tych stworów dowiedzieliśmy. Patrzcie, faktura ze sklepu z bronią Kendo. Kendo, którego doskonale znamy z poprzedniego remake'u. Dziękujemy za zakup granatnika. Zakupiony egzemplarz został zmodyfikowany, aby można było z nim używać różnych rodzajów amunicji. Aby uzyskać optymalny efekt, należy dobierać amunicję do sytuacji. Jak wspominaliśmy przy zakupie, ten model został odnowiony i konieczne jest ręczne obracanie komory między strzałami. Wymaga to dodatkowego czasu, ale dzięki temu cena jest niższa zgodnie z umową. Odręczna notatka na odwrocie. A i tutaj mamy rozpisane, jak łączyć te materiały wybuchowe, żeby wytwarzać pociski wybuchowe, zapalające, kwasowe i pociski minowe, trudne do wytworzenia, niewarte składowania, nie pomogą w pacyfikacji gam. Okej. Tylko szkoda, kurde, że ja nie mam tego granatnika, a może i mam. Okej. No to super w takim razie, bo aż się prosiło po przeczytaniu tej notatki, żeby to rzeczywiście zdobyć. I jest granatnik, trochę inny niż w poprzednim Residencie. Prototypowy, półautomatyczny granatnik strzelającymi pociskami, strzelający pociskami różnego typu. Przeładowanie zabiera chwilę, ale zapewnia duże obrażenia. To ciekawe, czy lepszy niż ten, z którego korzystała Jill, znaczy Claire w Residencie dwójce. Dobra, przechowamy sobie w takim razie te rzeczy. No i skoro jesteśmy w bezpiecznej strefie, to w tym miejscu się chyba z wami pożegnam, a ten granatnik może się nam przydać w takim razie na tych nowych przeciwników. No i będziemy tutaj dalej eksplorować, dostaniemy się do jakiegoś laboratorium. No i mam nadzieję, że prędzej czy później zlokalizujemy też ten akumulator, żeby móc się dostać do tych pomieszczeń, które na razie są zablokowane. Zostawcie kciuka w górę, jeśli dzisiejszy materiał wam się podobał, a trzeba przyznać, że sporo się działo i oczekujcie na kolejne odcinki. Cześć!